Siemanko wszystkim na naszym kanale. Dzisiaj to coś, co bardzo lubię, czyli może gotowanie to nie, ale bardziej przepalanie za pomocą wulkanów. Mamy tutaj takie stare DVD Panasonica. <clears throat> Nie sztuką będzie przez tą ciężką blaszkę się tak na tą stronę przebobrować, ale spróbujemy po długości, dokąd się uda ją pożreć. Następnie mamy tutaj sprawny, ale niestety nie mamy pokrywki. To nie jest blender, tylko ten do mielenia, <clears throat> młynek. <clears throat> Wsadzamy tutaj wulkanik i zobaczymy, ile przepali. W środku jest miedziuszka wartościowa. I na samym końcu mamy tutaj takie oto, są trzy telefony, one są wciśnięte, nie wiem, czy będzie widać. Tam widzicie, są trzy telefony. Huawei, Nokia Lumia i jeszcze jakieś. Łącznie są trzy telefony. Powyciągane są baterie. <clears throat> Znaczy z dwóch jest wyciągnięta bateria, w trzecim chyba też prawdopodobnie. Są na nich pewne informacje. Wiadomo, informacje z telefonu zawsze można odzyskać, więc trzeba je tak zutylizować, żeby nic nie można było z nich odzyskać. To są telefony mojej starej. Chociaż może z drugiej strony powinienem odzyskać te informacje. Może czegoś bym się dowiedział. <laughs> No i dobra. Mam ze sobą gaśnicę taką poręczną, którą naprawdę bardzo polecam, czy do auta, czy nawet do domu, żeby przy biurku sobie postawić. Gaśnica gasi następujące pożary, czyli tworzywa stałe, czyli pali się drewno, jakieś tam wiórki, nie wiórki, paliwa, czyli w tym momencie jakieś oleje, raczej nie oleje, tylko benzyna. Gaszenie elektryczności do 1000 watów, gaszenie patelni i do minus 20 stopni, nie wiem, co to oznacza, czy korzystać, nie wiem. W każdym razie <clears throat> taka gaśnica testowałem kiedyś. Benzynę średnio gasi. Czy gasiłbym palący się olej tym w domu? Nie. Widziałem filmiki, fakt faktem, jest w stanie to ugasić, ale zanim to ugasimy, to wszędzie ogień na lewo, prawo porozrzucacie, więc jeśli kiedykolwiek wam się zapali patelnia w domu z gorącym olejem, przykrywacie po prostu zwykłą przykrywką i cała filozofia, wyłączacie gaz i po prostu temperatura sama musi wystygnąć i tyle tam <clears throat> wystygnąć, opaść temperatura musi. Tak, jest bardzo dużo filmików, ale nigdy nie polewajcie wodą. <clears throat> A to jest na zasadzie aktywnej piany, więc też to nie zdała. Akurat takiego gościa oglądam, strażaka, który właśnie testuje różne gaśnice, nawet te kule pianowe, nie pianowe, te wybuchające, to się podwiesza. Naprawdę mega, mega dużo rzeczy on testuje, które fajnie wypadają. I uwierzcie mi, że naprawdę można się przejechać, że jak przyjdzie co do czego i trzeba będzie gasić pożar, a wy wyskoczycie z taką gaśnicą, która teoretycznie powinna wam pomóc, a w praktyce się nadaje o kij potłuc, to Ja wam powiem tak, dużo się bawiłem i to za nieduże pieniądze naprawdę mega, mega pomaga. Podręczna bajera, czy do samochodu, czy coś, to tylko to polecam. Ewentualnie dużą pianową gaśnicę. Dobra, <clears throat> a potrzebna jest, bo to wiecie, jak się ogniem bawimy, zresztą to dotyczy się każdej osoby, która korzysta z fajerwerków poza terenami miejskimi, czyli tak jak ja sobie odpalam gdzieś na wsi. I wiadomo, jest dużo suchej trawy, czasami może wystąpić pożar, zalążek, podlatuje, gaszę i finito. Jak nie, no to dzwonimy na straż pożarną <clears throat> i tyle. No dobra, koniec tej mowy wstępnej, bierzemy się za przepalanie. A więc zaczynamy. Wulkan kontra 3 telefony pod rząd. Powiem wam, że wygląda to makabrycznie. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Czekajcie. O. No, powiem wam tak. Jeden telefon doszczętnie zjarcany. Nokia Lumia. Ekran wypalony i dostało się do procesorków. O, jest Nokia Lumia. Nie ma tragedii.
A tutaj starej Samsung, jeszcze taki starodawny, też nie wygląda najgorzej. Jeszcze pokorzysta. Pudełeczko, jak widzicie, przepaliło się dość ładnie. Jeśli chodzi o deskę, deska była nówka, sztuka funfiel. Zobaczcie, jak ją wyżarło. No, ładnie. No dobra, lecimy z kolejnym testem, kochani. Dobra, DVD. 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 Zobaczymy, czy coś z tego się stanie się. Trochę za wysoko DVD jest, ale to nie szkodzi. DVD w płomieniach! Rośnie jebany! No i dobra, gasimy, gasimy! Nasze DVD już nie przypomina aż tak bardzo DVD, teraz przypomina kawałek blachy. Długość przepalania. Gdyby było równo, przypuszczam, że wyglądałoby to zdecydowanie lepiej. Ale i tak nie ma najgorzej, bo patrzcie. Widać, że nierówno trafiłem. I tak jak szedł ogień z wulkanu, tak tło, cięło. I tutaj zaczął wybrzuszać. Jeśli chodzi o bebechy, no to wszystko tam po prostu się zwęgliło i tyle. Mamy kawałek blachy. Teraz zostaje nam młynek do mielenia kawy. Lecimy. <clears throat> Będzie jazz. Na razie na wstecznym wali. Przepala. Przepaliło! Paliutko! Patelnia! Przepaliło bez problemu. No. Młynek do kawy dla tego wulkanu to żadne wyzwanie. No dobra. Niech gaśnie. Idziemy ugasić. Ciekawe, czy ruszy patelnię, chociaż raczej wątpię. Ognista patelnia. Damn. Fajnie to wygląda. Sprężynka od przycisku. Jak to wygląda? Ech. Otóż to jest sam taki stożek, walec. Puściutki. Tu nawet blachy nie było, dlatego. To była pseudoblaszka. O, widzicie? To była taka pseudoblaszka, która za dużo nie wytrzymała. O, damn! Silniczek jeszcze ciepły! Silniczek jeszcze ciepły, powiem wam. Przygrzało przez rękawiczki. <laughs> Jeszcze ciepły. Na to wszystko akurat zużyłem całą gaśnicę. Tu Andrzeja patelnia. O, powiem wam, patelnia. Może co z niej będzie, bo tu nawet śladu nie widać, żeby coś się było, tylko jakieś takie farfocle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, subik, dzwonek mile widziany. Piszcie kolejne swoje pomysły. Trzymajcie się ciepło. Zapraszam do sklepu pirohit.pl. Zapraszam na Instagrama machony69. I to tyle. Trzymajcie się ciepło. Wszystko to, co cenne, znajdziecie w opisie. Na razie.